Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszej serii Zagrajmy w Lara Croft Świątynia Ozyrysa, tak. Okej, więc jest to moja nowa seria na kanale, która będzie tak jakby... Yy... Witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku na moim kanale z gry Lara Croft Świątynia Ozyrysa, tak. Okej, gra miała swoją oficjalną premierę wczoraj i nie ma polskiej wersji, tak, przepraszam, ale to nie moja wina, nie ma po prostu polskiej wersji. I okej, mm, gra stworzona przez studio Crystal Dynamics i tak, jest to gra przygodowa akcji, czy jak to się mówi. Jak widzicie, Lara Croft to chyba jest ten Tomb Raider, czy co to jest, ale gra wygląda jak Diablo trzy, dwa czy jeden. Widzimy z lotu ptaka. I tak, moim zdaniem jest to fajna gra, mamy mm, tak jakby taką mapkę jak w Diablo i napierniczamy przygodę, tak. Okej, więc mm, jak to powiedzieć, jest to taka malu, malutka produkcja, będę ją tak pobocznie robić. A czy mam zamiar ją pierw skończyć niż Gothica, ponieważ jest to nowa gra i bym chciał po prostu ją szybko skończyć. I jak to powiedzieć, po prostu, tak powiem, Gothica trzy nie odpuszczę, będę go dalej tworzyć, ale mam zamiar zrobić tą grę, ponieważ wczoraj wyszła i, i będzie dużo wyświetleń, tak chłopaki, dużo wyświetleń z tej gry.
In Egyptian mythology, the Osiris returned to the kingdom and ruled injustice
Ja już tu grałem. New game, starting a new game will erase current progress continue.
until he was killed by his brother Set.
Czyli, że nowa gra i nasz yy, zapis będzie niewczytany.
Osiris, the god of
Oglądajcie filmik, jest po angielsku, ale jeżeli ktoś umie angielski, proszę bardzo.
enslaved. Using the power within the staff of Osiris, she returned him to the world, but only long enough to conceive a son, Horus. When Set learned of her actions, he stole the staff and used its power to imprison Isis and Horus. Then he seized the reanimated form of Osiris, tore his body into pieces, and scattered them across the land until he ruled Egypt unopposed. As his kingdom declined, he descended to the underworld, Duat, in search of greater power. But Osiris alone possessed the power to return from Duat, and without the staff, Set found himself trapped for eternity. The Temple of Osiris remained sealed for thousands of years until I discovered a way inside. But I was not alone. Carter Bell, a rising star in archaeology, was also in search of the staff. The lost staff of Osiris was inside. With our prize so close, the race was on. Carter, wait!
Ha! Not this time, Croft.
But it was too late. The staff was a trap, and the temple a prison. Carter and I were cursed.
Thanks, travelers. You have freed us from our prison, but you are now marked for judgment. We do not have much time. Duat, the realm of the dead, awaits. I am Isis, and this is my son Horus. We are the last of the old gods who stood against Set. If you wish to live, you must escape this temple and find the pieces of Osiris. The trap that kept us bound here has marked you and summoned Ammit, Eater of Hearts. She will burrow from beneath the earth to find you, and you will face the judgment of Anubis. Take the staff. With its power, I can give you guidance no matter how far apart we are. Hurry, mortal. You are not safe here.
Okej, to już jestem. Dobra, jak widzicie, mamy taki jakby tryb y, Diablo. Dobra, i możemy lewym przyciskiem y, zabi- y, strzelać. Na dwójce mamy takie coś. To jest e idealne moim zdaniem. To jest idealne, to mamy broń. Piątka mamy y, pochodnie, żeby widzieć. Skok, spacja, prawy przycisk, takie coś, taki skoczek. I dobra, nawalamy! Ulala. Tutaj trzymamy? Dobra, mamy coś. Jakiś hajs coś zarabiamy na tym. No i dobra, jeżeli nie było yy, kascenki, to przepraszam, ale to są prawa autorskie na YouTube. Ale raczej będzie, nie, zobaczymy. Piątka. Okej. To trzeba włączyć. Aha! A, po prostu, bo trzeba to zrobić. Dobrze. Okej. Tam nie można gdzieś iść? Dobra. Chyba można. Więc zobaczmy. Chyba tam zejść na dół nie będę mógł. O kurczę, jeszcze mamy tam jakiś diamencik. No jak się gra prezentuje, na razie broni mi się podobają.
The mark of Set. He is still trapped in Duat, but he can extend his power into our world.
Zobaczymy, jak będzie dalej z rozgrywką.
These marks must be destroyed wherever we find them.
Dobra. Może dwójką. Yy... Aha. To jest fajne moim zdaniem. O.
Hmm, like cauterizing a wound.
What is that?
Let's go.
To jest kurczę jakieś jądro. Ale czego? Na razie nie wiem. Dobra. Hajcie chyba będzie można jakieś bronie kupować, tak mi się wydaje. Equipment starts to and... Uh, Aha, więc z tym to się rozwala takie jądro. Czekajcie, zobaczę options. Mm, gameplay. I czy nie ma napisów może? Bo ja za bardzo tak nie umiem tak z ich mowy rozumieć tego.
Hmm. Let me see.
Bardziej jakby pisało, to bym po prostu wiedział, o czym mówią i wam po prostu na bieżąco o, o co chodzi. Komunik, ja więc Cholera, będzie trzeba potem znaleźć. Albo nie ma i jest problem. To na razie mniejsza. To jest najlepsze.
Further!
O kurwa. Ja! What the fuck? Eee... Mhm. To. Nie, kurczę. Kurwa. Co tam zrobić? R S R T. What the fuck, co ja mam zrobić? Kurczę. Zobaczmy. Zobaczmy, jak to się tutaj wszystko... Yy, jakimi tu przyciskami gramy. Sat, Shift, Dutch, Space, Q, Bomb jakiś. Kurwa. Co to mamy jeszcze? Shift. Shift, kurwa. Ja! Co to kurwa? Ale powiedz mi tylko jedno, co ja mam kurwa zrobić? Ja! Hmm? Aha! Ty kurwa ty. Trzeba jakoś przenieść. Ja pierdolę, to mnie... To mnie kurwa poszukuje. O, rozjebałem! Yeah, tak było trzeba postąpić, dobra. Więc idziemy dalej. Porozpierdalaj tutaj Lara troszeczkę. A, jesteśmy w Egipcie. Taki mały fokusik. Jesteśmy w Egipcie. I kurczę. Co my w tym Egipcie będziemy robić tutaj?
My little god, have you come at last to bow before me?
Czegoś poszukujemy? Może jakiegoś skarbu? Ja nie wiem.
I owe you great thanks.
Dobra, wszystko przeeksplorujmy.
For thousands of years I was lost in the dark of Duat, but when you touched the staff, it sang to me.
Dobra, okej, to lecimy.
It guided me back here so that I may reclaim what is mine.
Co by to kurczę dalej będzie? Okej, mamy jakiś cutscenkę.
You are a murderer and a tyrant, Set.
Jakiś kurczę, to jest ten egipski Bóg.
We will grant justice for Osiris and seal you in Duat forever.
Nie pamiętam, jak się nazywał.
<laughs> So be it! But while you withered in captivity, I mastered the secrets of Duat. I will find my way back to this world, and you have shown me the path. I will take back my throne.
Look, Set is raising his army.
He has corrupted the cycles of life and death and made these spirits into his slaves.
Okej, kurwa, nic nie zrozumiałem. No fajnie, fajnie, powiem ci. Wszystko... Je, wreszcie przeciwnicy!
The power of Osiris still resides within his staff.
Ulala! A zobaczmy.
If we raise it up, it will affect anything with his glyph.
Ja! To jest zajebista gra! Ja w to gram. Nie ma bata. Co to kurwa jest? Tutaj trzeba chyba iść dalej. Yy. Ja! Tutaj mogę broń zmieniać. Kurwa! No co jest? Ja, dobra, to miałem. Dobra. I podoba mi się w tej grze to, że mam nieskończoność amunicji. Okej. Szóstkę. Kurwa, co to jest szóstka? Aha. Co to kurwa? Aha! Nie, nie, kurwa. Aha. Co kurwa mam zrobić? Szóstka. Ej no, ring golden a wrapper on the wall. No ludzie, no ludzie, no ludzie, co ja mam zrobić? Ose... No patrzcie, no kurwa, no. Zajebie, no zajebie. No patrzcie, no, cholera. The wrapper the wall. A nie jakoś tak? I co ja mam zrobić? No patrzcie, no się kurczę, no nie da. Nie, nie, nic z tych rzeczy. O lol. No patrzcie, no. Co ja mam zrobić? No. Próbuję jakoś. I tu nic nie idzie. Ale no patrzcie, kurczę. Golden Ring, the wrapper of the wall. Use. Or.
There has got to be a way up there.
No co ja mam tu kurwa zrobić?
I cannot tell where she is, but Ammit is close. Keep your eyes open.
Tu coś.
Może jakoś tak? Ja! Takie coś, kurwa. Dobra. Takie coś było trzeba tylko zrobić. No kurwa, kończ to! No. Dobra. Takie coś było trzeba tylko zrobić. Jaki ze mnie debil! Dobra, teraz będę wiedzieć już, teraz już będę wiedzieć. Dobra. Co to jest?
We should move.
Nie wiem.
There is no telling when Ammit will find you.
Dobra, szósteczka. I napierdalamy salto. No i co?
The traps in this place are deadly. We must be cautious.
Aha. Okej, light. Mhm. Move, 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 Lara, move. Jesteś w Egipcie, ty masz tutaj place'y robić jakieś. Okej. X. Or... Aha. Q. What the fuck? LOL. What the fuck, what the fuck. No co kurwa?
Useful little things, these bombs. Just try to stay clear of the blast.
We will keep that in mind.
Aha. Ja pierdolę. A! Dobra. To się jeszcze tak rozwala to. Co kurwa? Co ty mi odpierdalasz, chłopie? Dawajcie tutaj, ja jestem... Ja, ja, ja mam Silver cztery w C S A i możecie mi chuja zrobić. Dobra. Ło kurwa. Wyjebane po całości. Aha, nie ma tu już nic. Ja H P. To jest H P, dobra. Więc co by tutaj zrobić? Lol. Aha, jest tam. To. Więc. O. Kurwa! No nie, ty debilo, ty! Jaki ciul! Ze mnie, serio. Okej, to jest powtóreczka. Co, nie ma tu nikogo? A to wyjebane. Szósteczka.
Okej. Co my tu mamy? Okej, okej. Lara, jesteś zajebista, wiem. Bo kurwa. To będzie trzeba jakoś przejść. Pierwsze co porozwalmy i... Uuu! Lara, jesteś coraz lepsza w tym fachu. Co to jest za pierścień? Jari, pierścienie! Jak to kurwa włożyć, powiedzcie mi.
Right, let's just take this slow and steady.
O! Dobra, kurwa. Jo! Back. Dobra. Mamy jakiś tam pierwszy ring z czterech. Co to jest?
Oh,
Ja nie wiem.
We cannot afford to waste another moment.
Ja!
Ammit will find you.
O kurwa.
one thing at a time, please.
Dobra. Dobra. No rozwalaj ich, kurwo. I will find you and I will kill you. Co to jest? Ja pierdolę! Uuu. Dobra. Kurwa, nie wziąłem tamtego. O, dobra. Co dalej? No pojebany! Dobra. Chyba tu. Okej. Czekajcie. Okej. Napierdalamy dalej. Jakieś tam dziruteksy. Cicia to jest.
It is Ammit. She devours the souls of those judged unworthy, and that is her cursed mark on your hands.
Okej. Jo! A nie, dobra, myślałem, że to tu będzie nawalało. Dobra. Jest. Okej. Idźmy dalej. Co to jest, panie? Fuck, myślałem, że nie skoczę.
She's seen us! Run!
O, mamy kolejną kasenkę.
Enjoy your final days spent running in terror. My return is near.
Jakiś kurwa aligator, co to jest?
Oh dear. It seems we're not the first adventurers to come this way.
Szybciej, Lara! Lara!
Co kurwa? Ja! Co M P pięć tam jest? Co ty go- co, co ty bierzesz, chłopie? Co ty bierzesz tam? Że tam M P pięć leży. Okej. Przejdźmy to wszystko. Shift. Aha. Mhm. Ale kurwa gdzie? Ja! A tu jeszcze.
Ah, yes.
Okej.
That fits perfectly.
Gdzie jeszcze chcesz, kurwa, żebym ci zaświecił? Tutaj chcesz. No light, light. Okej. Mogę przejść przez... Ja mogę. Aha, tutaj. Ja! To jest, kurwa, daj, dojebista gra, wam powiem. Okej. Chyba. I co, kurwa? Aha. Mhm. Albo czekajcie. Ja pierdolę. Lara, ty szmato. Ja! Dojebałaś, naprawdę dojebałaś. Lara. Hu, hu, hu. Co to mam zrobić? Dobra, to tutaj. Aha. U. Lara, udało ci się, no co ty nie powiesz. Dobra, weźmy wszystkie diamenciki, bo nam się przydadzą do kolejnych pewnie ringów, czy co to tam jest. Okej. Aj, ty, ty, ty szmato. Chodźmy. Nie! Nie, ty tam, Lara, nie idź. Chodź lepiej tutaj, damy do tego, to, do tego teleporciku, czy co to jest? Tą kuleczkę. O! Jest okej. Yeah! Ale jak, jak chcę może to, co? Dobra, wyjebane na razie to. Ja, M P pięć. Continue. Okej. Okay. M P pięć, kurwa. I co teraz? Ja! Co? M P pięć, kurwa, mam. A to manę zabiera. A to nie. To kurwa manę mi nie bierze w ogóle. Okej. Is okej. Lecimy tutaj. Jest dobrze w chuj.
There she is again.
Ile hajsu.
Co to jest? A co to jest? Jo! Obszarowe! Co ty koleś bierzesz? Ta, no, obszarowe. Ej, no obszarowe, kurwa. I to mi manat nie bierze. Dobra. Tam skoczyć nie mogę. Seriously. Jak to kurwa teraz tu? Tam skoczyć niby? Nie. Tutaj trzeba. Patrzcie, obszarowe wali. Czyli mogę na przykład trzech... Na przykład trzy takie, takie karaluchy od razu napierdalać. No co ty brałeś przed, przed tą grą, człowieku? Kto to jest za producent tej gry? O. No, kasenka, kasenka. O lala. Będzie wpierdol. Ło, kurwo. Dobra. Ja pierdolę. Kolej, co ty brałeś? Kurwo. Ja! Patrzcie.